Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z zakupami ze sklepu H&M Home. Wczoraj troszeczkę mnie poniosło, ponieważ, może zacznę inaczej, przedwczoraj byłam na zakupach w H&M Home, kupiłam trochę rzeczy, wydałam 500 zł, więc powiedzmy, że jeszcze nie jest to jakaś fortuna. Natomiast następnego dnia ponownie wróciłam do H&M-u, ponieważ chciałam jeszcze dokupić dwie poszewki na poduszki w cenie, uwaga, 20 zł, czyli powinnam zapłacić 40 zł. Natomiast trochę mnie poniosło i przy kasie zobaczyłam piękną kwotę ponad 1000 zł. Także jeżeli jesteście ciekawi, co kupiłam w H&M Home za kwotę 1700 zł, to zapraszam do oglądania. Zacznę od tych zakupów z przedwczoraj. Kupiłam trzy takie fajne oto koty, już Wam o nich mówiłam na Instagramie. Bardzo mi się to spodobało i powiem Wam, że myślałam, że to jest zwykła figurka. No i myślę sobie, super, postawię sobie takie dwa koty w salonie. A to, słuchajcie, okazało się, że jest to wazon. Po chwili zobaczyłam, że mamy tutaj taką dużą dziurę i zakochałam się. Serio. Nigdy wcześniej nie widziałam takiego wazonu, także oszalałam i kupiłam takie trzy. Już Wam tutaj je pokazuję. Uwaga, uwaga, żebym je nie potukła. Tararam. I teraz tak, dlaczego kupiłam aż trzy koty? Jeden miał być dla mojej mamy, ponieważ moja mama bardzo kocha koty i stwierdziłam, że mega jej się spodoba. I dwa miały być dla mnie, stwierdziłam, że świetnie będzie to wyglądać, jak postawię je właśnie w salonie. Natomiast jak wróciłam do domu i postawiłam te dwa koty w salonie, to stwierdziłam, że ten trzeci postawię w pokoju gościnnym na biurku, ponieważ nic tam nie mam, a świetnie on się właśnie prezentował. Także sorry mamo, ale niestety kot zostaje ze mną. Następnym razem kupię Ci coś innego. Cena tego kota to 129 zł, także no nie jest to mało jak na taki wazon, ale słuchajcie, on jest naprawdę sztos. Sztosowy. Wyobraźcie sobie, że ten kot stoi na stole i tutaj z niego wychodzą piękne czerwone róże albo piwonie, no mega, naprawdę. I razem z kotami kupiłam dwie poszewki na poduszki, właśnie w takim motywie biało-czarnym. Bardzo mi się to spodobało, stwierdziłam, że świetnie będą one wyglądały w naszym salonie. Kupiłam takie oczywiście dwie. Tutaj już mam, zobaczcie, ubraną tą poszewkę na poduszkę. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się w ogóle taki motyw. Cena takiej jednej poszewki to 20 zł, natomiast teraz na stronie H&M-u są one za 9 zł. Jest naprawdę spory wybór przecenionych poszewek, także myślę, że coś fajnego upolujecie. Ja natomiast nie miałam czasu, aby czekać, aż ona do mnie przyjdzie, także przepłaciłam. I już Wam pokazuję teraz, co kupiłam wczoraj, będąc w H&M-ie. Zacznę od poduszek. Kupiłam 6 takich poduszek. Tutaj już zostały mi tylko dwie złożone, reszta została rozwinięta i ubrana w poszewki, które zaraz Wam pokażę. Ja oczywiście mam w domu takie małe poduszki na poszewki, natomiast zorientowałam się, że mam je w rozmiarze 40 na 40, a wszystkie te poszewki z H&M-u są 50 na 50, więc troszeczkę te poszewki z poduszek by zwisały i to są, słuchajcie, w ogóle poduszki z pierza. Także w momencie, gdy Położymy się na takiej poduszce, to ona tak fajnie się zapada. No jest po prostu cudowna, taka mięsista, a wszystkie poduszki, które ja mam w domu, są na przykład z Jyska czy z Ikei i są one naprawdę takie byle jakie. Także dlatego zdecydowałam się na kupno tych poduszek i cena jednej poduszki to 29 zł i były też w rozmiarze 40 na 40 i wtedy kosztowały 23 zł, także 6 poduszek, proszę bardzo. Zaraz rozwinę te dwie i teraz pokażę Wam może od razu te poszewki, które kupiłam, bo kupiłam ich trochę więcej. Stwierdziłam, że będę mieć wybór i będę sobie przebierać. Poszewki, na które zdecydowałam się, są w kolorystyce właśnie biało-czarnej, zarówno tamte, jak i ta, i kolejna jest czarna. Stwierdziłam, że fajnie będą prezentować się w naszym mieszkaniu. Kupiłam takie dwie oczywiście poszewki i ona jest w cenie, słuchajcie, 39,90. Ona powędruje do pokoju gościnnego, bardzo fajnie wpasuje się z naszą kanapą antracytową. <laughs> Także dwie takie poszewki. Następna poszewka jest w panterkę i również kupiłam dwie sztuki. Raczej nie będę miała teraz tej panterki, pewnie na jesień dopiero je założę i również ona była w cenie 39 zł, czyli razem 80 za dwie. Bardzo mi się ona podoba, są w ogóle z świetnego materiału, naprawdę H&M, słuchajcie, Home poprawia się. <laughs> Coraz lepsze rzeczy wypuszczają. I tutaj mamy już ostatnią poszewkę, czarna, z bardzo fajnego materiału, grubego. Ona, słuchajcie, jest... ona kosztowała 60 zł, natomiast ja ją kupiłam za 40, czyli była przeceniona i również kupiłam dwie sztuki. Bardzo mi się spodobała i właśnie te dwie, cztery dokładnie. Tak będzie z jednej strony i z drugiej strony. Zobaczcie, fajnie to wygląda, prawda? Napiszcie mi proszę w komentarzu, która z poszewek podoba Wam się najbardziej, bo jestem bardzo ciekawa. Myślę, że przez kolejne 2 lata nie będę kupować w ogóle poszewek na poduszki. Mam naprawdę spory zapas. I tutaj została mi już ostatnia torba, a w środku mamy dwie takie kosmetyczki. My Sweet Mess. No strasznie mi się one spodobały. I wpadłam na pomysł, że jedną kupię dla mnie, a drugą dla kogoś. Dowiecie się dla kogo po vlogach z Zakopanego, ponieważ nie mogę Wam teraz zdradzić, ponieważ to jest prezent i nie chcę, aby ta osoba się dowiedziała, że coś takiego dostanie. I do takiej kosmetyczki, tadam, torba na plażę, którą również pokazywałam Wam na Instagramie i nawet pytałam się Was, czy kupić ją, czy nie. Głosy były podzielone, w sumie było 50 głosów chyba, żeby kupić, a 50, żeby nie kupić, więc kupiłam. Cena takiej torby to 80 zł, a jeszcze Wam nie powiedziałam, cena kosmetyczki 30 i stwierdziłam, że bardzo fajnie będzie wyglądać to, jak tutaj właśnie na plażę wpakuję sobie ręczniki, tutaj będę mieć olejki do opalania i wiadomo, w jakiejś jednej jeszcze kosmetyczce pieniądze i coś tam, coś tam, klucze na przykład, żeby oczywiście nie prześwitywało nam tutaj i nie kusiło złodzieja. Pewnie część z Was pomyśli sobie, Boże, wariatka kupiła takie torby, to w ogóle powinno kosztować 10 zł, ale mi się, słuchajcie, właśnie to podoba w tym, że ona jest taka plastikowa.
Bardzo jestem z niej zadowolona, więc proszę nie pisać brzydkich rzeczy, <laughs> że jest nieładna. I tutaj również tych toreb kupiłam dwie sztuki, także jedna będzie dla mnie, taki komplet torebka z kosmetyczką, a drugi komplet dla innej osoby, ale dla jakiej to dowiecie się, tak jak mówiłam już wcześniej, po vlogach z Zakopanego. Dalej mamy skarpetki do moich nowych tenisówek, <laughs> aż się oplułam, trampek z Louis Vuitton, ponieważ one są takie właśnie płytko tutaj wycięte i nie będą one widoczne. Cena to 29 zł, 3 sztuki. Tutaj mam w środku jeszcze poszewki na poduchy, które już Wam pokazywałam wcześniej ubrane. I uwaga, kombinezon, który dorwałam już przy kasie. Oczywiście kupiłam go na tym dziale z ubraniami, nie na dziale H&M Home. I bardzo mi się on spodobał, ponieważ nie wiem dlaczego tak nie wygląda po prostu jak H&M. Nie żebym miała coś do ciuchów z H&M-u, wiecie, absolutnie, bo mam ich naprawdę trochę w szafie, ale niestety niektórym nam te rzeczy kojarzą się z takimi szmatkami, no i to też <laughs> może wyglądać w sumie jak taka szmatka. Nie wiem, czy tak dobrze Wam teraz pokażę, nie zakładając tego na siebie, ale tak on mniej więcej tutaj ma wyglądać i tutaj jest dodatkowy materiał, który przekładamy, no jest taki fajny, zwiewny. Tutaj mamy jeszcze wstążkę, którą dookoła możemy się przewiązać. Jak znajdę zdjęcie jakieś, to wkleję Wam tutaj oczywiście. Kupiłam go z myślą o nadchodzącym lecie i mam go w rozmiarze 38, a cena to 149 zł. Tyle z ubrań w tym haulu. I dwie ostatnie rzeczy z tego haulu to ręczniki, które nie były na dziale H&M Home, więc jeżeli nie macie tego działu w swoim H&M-ie, to jak najbardziej je dostaniecie. One, słuchajcie, były wyłożone przy strojach kąpielowych i stwierdziłam, że kupię takie dwa. Oczywiście uzgodniłam to wcześniej z Luką, natomiast przepraszam, zbliża się lato, będziemy chodzić na basen, różne inne rzeczy ciekawe się szykują i po prostu potrzebowaliśmy takich ręczników, a nie mamy, więc zakupiłam takie właśnie dwa. Jeden dla mnie, drugi dla Luki. Bardzo mi się <laughs> podoba to, że są dwa różowe. Luka też lubi różowy kolor, więc to nie problem. Tutaj są takie frędzle. Stanę może z nim i pokażę Wam, jak on się prezentuje. On jest w ogóle bardzo, słuchajcie, szeroki i długi. Muszę przejść tutaj dookoła łóżka, żeby oddalić się i Wam go pokazać. Zobaczcie, on jest naprawdę mega, mega spory. I tak prezentuje się z jednej strony, jest w takim jaśniejszym różu, a z drugiej strony jest w ciemniejszym. Tada! Tutaj z jednej, jak i z drugiej strony mamy frędzle i cena tego ręcznika to 129 zł. Bardzo mi się podoba to, że będziemy mieć takie same. Jakoś tak, nie wiem, kilka razy już widziałam, jak para ma takie same ręczniki w takim samym kolorze, w takim samym wzorze i bardzo mi się to podobało. Także możemy już z Luką zacząć plażowanie i w ten oto sposób właśnie wydałam 1700 zł W H&M Home. Mam nadzieję, że haul Wam się podobał. Piszcie koniecznie w komentarzach, co spodobało Wam się najbardziej. Moim ulubieńcem zdecydowanie jest ten kot, wazon jest cudowny. Ja, słuchajcie, stwierdzam, że nie mogę po prostu chodzić do takich sklepów. Ja mam fioła na punkcie takich pierdół do domu i niestety tak to się właśnie później kończy. Poszłam po dwie poszewki, a wyszłam z trzema dużymi torbami. Zostawiajcie koniecznie łapki w górę i do zobaczenia już w kolejnych filmikach na moim kanale. Buziaki. Pa!